Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj za starami Makusia. Orzemy sobie pole po życie na kiszonkę, co było skoszone. Orzemy pod grykę. Już tutaj mam trochę zaczęte. Wyszło jak wyszło w tym roku. Żyto na tym kawałku było, można powiedzieć, dupowate. Skosiliśmy je na kiszonkę dla byczków. Jak to mówią, lepiej skosić niż zaorać. Zawsze jakiś tam zapas będzie dla byczków. No i co, oramy pod grykę. Tutaj będzie gdzieś około 2 hektarów, jak się nie mylę. Gryki. Pierwszy raz w naszym gospodarzeniu, można powiedzieć, że siejemy grykę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nasiona już mamy kupione. Dzisiaj mamy 1 czerwca roku pańskiego, jak to Krzysiu mówi. No i co, lecimy sobie z koksem, co tu dużo gadać. Lecimy. Jeżdżę sobie jedynką. Na drugim półbiegu, tak 8 do 8,5 na godzinę. Ziemia, jak sami widzicie, piaszczysta, jak to w naszych rejonach. Słuchów pip na tym polu jest. Pług oczywiście Rabewerka, czwórka obrotowy na zabezpieczeniu kołkowym. Jest plan, żeby zmienić pług, ale to w niedalekiej przyszłości na pewno, bo widzieliście, niedawno kupiliśmy głębosza firmy Batyra i większość pól siejemy bezorkowo. No w ogóle po rzepaku i po grochu. Idzie głębosz, talerzówka i na to siewnik razem z agregatem. I powiem wam, że plony są lepsze, bo jednak ta wilgoć w ziemi zostaje. Nie jest to przeorane i ta wilgoć jednak dłużej trzyma w ziemi. No i co, wróciliśmy ostatnio z targów, z pokazów zielonkowych Krzysia. Jeszcze raz z tego miejsca mu bardzo chciałbym podziękować. Naprawdę było mega, bardzo miła atmosfera. Atmosfera rodzinna, bym powiedział. Naprawdę gościnni.
I wszyscy youtuberzy, co się zjechali, naprawdę było bardzo fajnie was poznać. Niektórych już znaliśmy, niektórych nie. Agroekipa się stworzyła. Naprawdę fajnie było, się popiło. Impreza naprawdę fajna. Krzysiu zadowolony, że każdy go odwiedził. Tak samo jak i my, poznaliśmy go w końcu. Widzicie, tu miejscami żółty piasek się wyoruje, bo to jest naprawdę, jak jest suchy rok, to można gałęzią bronować. No ale co, nic nie zrobimy. Taki mamy klimat. O i jak wam się podoba z takiej perspektywy vlogi, jak teraz na słupku mam kamerę przyczepioną, to piszcie w komentarzach, czy wam się to podoba, czy nie. Może być więcej tych vlogów, albo może nawet wcale. Czy wolicie z opaską na głowie, jak kto woli. No i co, robota idzie. Za jakiś czas, 19-20 czerwca, zapowiadają się Dni Pola w Minikowie. Kto kojarzy te okolice, to naprawdę zapraszam, będzie się działo. Będzie agrokuzyn na pewno, bo z tego co słyszałem, to też chce przyjechać. Miejmy nadzieję, że do nas wpadnie i ogarniemy jakiegoś grilla, jakiegoś wspólnego vloga. Bo widziałem, że piszecie, że naprawdę fajnie nas się ogląda obydwóch. Może jeszcze przed żniwami, jak czas pozwoli, wybierzemy się do Krzyśka, do agrokuzyna. Odwiedzimy go, zobaczymy, jak on tam sobie działa na tym swoim gospodarstwie. No naprawdę spoko morda. Jak i wszyscy, o których poznaliśmy na tych pokazach u Krzysia. A z Krzysiem właśnie, agrokuzynem, złapaliśmy taki wspólny język. I mam nadzieję, że będziemy się odwiedzać i nagrywać wspólnie. No naprawdę spoko morda. Robota idzie. Długo nie padało. Wczoraj, znaczy dzisiaj w nocy popadało około 5 litrów. Wczoraj tutaj jeszcze to przebronowałem, to się kurzyło jak smok. A teraz zobaczcie, nic. Ładna wilgoć, niby 5 litrów. Co to jest, ale jednak na tym piachu przemoczyło trochę. No i wilgoć jeszcze w ziemi jest, jakby nie było. Po tych deszczach, bo w maju to 40 litrów na pewno spadło.
To jest, można powiedzieć, bardzo ładnie. Ale czerwiec, mam nadzieję, że też będzie trochę deszczowy. No widzę, nawet teraz już trochę kropi. Bo jak to mówią, niech się teraz wypada, niż żniwa ma padać. A deszcz potrzebny jest zawsze, a w ogóle w maju i czerwcu. Jak to mówią, niech deszcz pada na siano sąsiada i na pyry, na moje pole pyrów. Jest takie przysłowie, no ale co? Taki mamy klimat. Tutaj przed nami jest łąka też, już trawa wykosiła. Za chwilę będzie kwitła pewnie. Pozdrawiamy firmę Talex. Naprawdę pokazali się z bardzo dobrej strony. Spoko ludzie. Atmosfera rodzinna. I dostaniemy właśnie od firmy Talex na testy kosiarkę dyskową. Naprawdę będzie się u nas działo. Za tydzień, może dwa będzie u nas. I wytestujemy sobie. Zobaczymy, jak to się sprawuje u nas. Nie wiem właśnie, czy do Zetora ją podczepić, czy do Makkornika. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie szło. No i co? I porównamy sobie ceny z innymi firmami. Może, nie ukrywam, może zagości u nas na dłużej, albo może nawet na stałe. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować, bo jak to maszyny zielonkowe muszą zapłacić byczki niestety, bo to wszystko się kręci według tych cen bydła. Jaka cena bydła? No tak można powiedzieć, to takie maszyny, bo wszystko musi niestety byk zapłacić, bo to się kręci wokół jednej osi. Teraz zboża w cenie są, nie wiadomo jak to na żniwa, bo słyszałem, że nawet Żydo kontrakty będą ludzie podpisywać na 700 zł. Dwie stówki różnicy w porównaniu do zeszłego roku. Powiem wam, że na dużej ilości to już jest jakiś tam większy pieniądz. Tutaj jeden kawałek właśnie taki jest krótszy, a tam dalej już jak minę raz, dwa, cztery słupy. No widzicie, słupów jak mrówków. To będzie naprawdę dłuższe pole. No ale tak samo jak tutaj w tym miejscu piasko, takie piasko piaszczyste. Tutaj te dołki takie trochę, taki czarnoziem. Piszcie mordeczki, co byście chcieli obejrzeć jeszcze. Bo na pewno nagram wam siew gryki. Tego jeszcze u nas nie było.
Planujemy jeszcze na drugi rok gdzieś około 2 hektarów będziemy siali lucerny z siewką zboża. Tak już jak rozmawiałem z Krzysiem, podpowiedział mi co i jak, bo jednak u niego to fajnie lucerna wygląda. Jeszcze nigdy nie mieliśmy, chcieliśmy siać w czystym siewie, ale wolimy zasiać z siewką zboża jakiegoś tam z owsem czy już tam z czymś innym, żeby to fajnie się zgrywało i robić tam 3-4 pokosy do roku. Ja myślę 3 na pewno, ale 4 to się okaże. Blisko domu zawsze można gnojówkę wywieźć. A lucerna naprawdę szybko odbija. Zwolnimy sobie, bo tutaj będą teraz bruzdy, bo już mam koło słupów ładnie dorzucone po 3 razy. I na korniku nie mam zaczepionego obciążnika z przodu, bo tutaj jest lżejsza ziemia i nie mam problemu oranie bez obciążnika, radzi sobie tam bezproblemowo. No i co, mordeczki, mam nadzieję, że vlog się spodobał. Ja orzę dalej. Myślę, za godzinę Martucha będzie dzwonić pewnie na obiad. To też pewnie zjadę. O, rozpadało się teraz trochę. Obrócimy sobie jeszcze ładnie. No i co, łapeczki, mile widziane, komentarz również. Trzymajcie się, do następnego razu. Na razie!